Dzień dobry, witam na kanale Instytutu Sobieskiego. Ja się nazywam Mariusz Staniszewski, moim gościem jest Bartosz Marczuk, były wiceminister rodziny, były wiceprezes Polskiego Funduszu Rozwoju, a obecnie członek zarządu Instytutu oraz ekspert do spraw polityki społecznej.
Ojejku, jak u tego, jak u jakiegoś Cezara albo Aleksandra Wielkiego tych tytułów.
Co prawda nie jesteśmy w Galicji, ale <laughs> tam by to było jeszcze mało, ale okej. Przejdźmy do polityki społecznej, bo to jest coś, co jest, o czym mam rozmawiać. Trudno mówić o polityce społecznej obecnego rządu w oderwaniu od polityki społecznej rządów Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ tak naprawdę urodziła się w takiej pełnoprawnej, całościowej formie dopiero w zasadzie przez te 8 lat poprzednich rządów. Czy dzisiaj widzisz kontynuację tego, czy widzisz jakiś skręt w prawo czy w lewo?
No rzeczywiście jest tak, że polityka społeczna weszła tak naprawdę na salony powiedzmy w roku 2015, tak? Oczywiście mówimy o programie 500+, którym wszystkim się kojarzy, ale no każdy też mówi o 13 emeryturze, 14 emeryturze, o stawce godzinowej, moim zdaniem niedocenianej, czyli tego, że ludzie przestali pracować za 5 zł za godzinę i mają te 30 zł za godzinę. O 300 plus wydarzyło się naprawdę dużo. Obniżka wieku emerytalnego. Ta polityka społeczna weszła na salony, to dokładnie jak ty mówisz. I to, co rzeczywiście w tej chwili obserwujemy, to jest wielka kontynuacja. To jest w sferze tak naprawdę realnym wielka kontynuacja, w sferze trochę retoryki i retorycznym, no trochę w cudzysłowie udawanie, że robimy coś nowego, na przykład, nie wiem, kolejna waloryzacja emerytur, czy będziemy nad tym pracować, co de facto sprowadza się do tego, że mamy wskaźnik waloryzacji taki jak wcześniej, ale jeżeli tam inflacja przekracza 5%, to waloryzujemy też nie tylko w marcu, ale również we wrześniu. Więc to raczej są, powiedzmy, błyskotki niż taka nowa idea. Warto się zastanowić, dlaczego, czy powinna być, czy dlaczego jej nie ma, ale w każdym razie konkludując, na pewno to jest kontynuacja. Nie ma tutaj nowej, szerokiej idei.
Jest jedna rzecz, która w raporcie mnie zaskoczyła. To jest pozytywna ze strony Instytutu ocena programu Aktywny Rodzic. Jako programu, który rozwija tą politykę społeczną. W mojej ocenie to jest Program, który w zasadzie idzie w przeciwnym kierunku, bo co prawda przyznaje rodzicom pieniądze, czy matkom, czy rodzicom pieniądze na dzieci po urodzeniu, ale w zasadzie namawia je do tego, bo ten system jest tak skonstruowany, żeby namawiał je do tego, żeby natychmiast jak najszybciej wracały na rynek pracy.
Zgoda. Pozytywnie oceniamy dlatego, że jest to też, <laughs> mimo że jest to właśnie sprzedawane jako zupełnie nowy program, to jest to de facto kontynuacja poprzedniej polityki. Przypomnę, rodzinny kapitał opiekuńczy, który w ogóle idea powstania generalnie rodzinnego kapitału opiekuńczego było to, że właśnie zdano sobie sprawę z tego, że najcięższym czy najtrudniejszym okresem dla rodziców w cudzysłowie jest ten okres pomiędzy pierwszym a trzecim rokiem życia dziecka. Stąd pojawia się rodzinny kapitał opiekuńczy i stąd pojawia się dofinansowanie żłobka za poprzedniej ekipy. Ta ekipa kontynuuje de facto ten program i dlatego mówimy o tym, że to nie jest złe rozwiązanie, nie dlatego, że tamta to wprowadziło, tylko dlatego, że faktycznie jest tak, że ten okres między pierwszym a trzecim rokiem życia dziecka jest trudny, no bo kończy się urlop macierzyński, a jeszcze dziecko nie ma miejsca w przedszkolu. Czyli rozszerza de facto rodzinny kapitał opiekuńczy o pierwsze dziecko, co jest pozytywną informacją. Dwa, zwiększa finansowanie miejsc opieki nad małym dzieckiem w żłobkach, klubach malucha, klubach dziecięcych. Być może zawyżona jest ta kwota, o czym też piszemy. Trzy, wprowadza nowe świadczenie, to jest nowe świadczenie dla rodziców pracujących. I zgoda, jeżeli chodzi o taką perspektywę stricte demograficzną, to może być zbytnia duża różnica, bo tu jest 1500 zł, jak wysyłamy dziecko do żłobka, czyli wracamy do pracy, a tylko 500 zł, jak decydujemy się pracować z dzieckiem w domu. I my też o tym piszemy, że ta różnica powinna być mniejsza, natomiast mówimy, że no można wyobrazić sobie, że akurat w tej koalicji też no, lewicowe ministerstwo prowadzone przez lewicę, no mogłoby być rzeczywiście tutaj z perspektywy demograficznej znacznie gorzej.
Czy dla mnie to jest jednak zmiana fundamentalna, ponieważ to jest jakby postawienie na pracę zawodową natychmiast jako priorytet, nie na wychowanie dziecka, nie na powiększenie rodziny, nie na spełnienie aspiracji rodzinnych, tylko na natychmiast powrót na rynek pracy, czyli to jest ten taki, to są te lewicowe wartości, które lewica bardzo podkreśla i bardzo jakby stawia, bierze na sztandary, czyli kobieta musi w każdym momencie dorównywać mężczyźnie, nie może ustępować mu ani na krok.
No ale jest jednak pewna tam zniuansowanie, dlatego że no, rozszerzenie rodzinnego kapitału opiekuńczego też na pierwsze dziecko daje taki no, wyraźny sygnał też, że doceniamy tę pracę z dzieckiem w domu.
No i też możemy generalnie śmiało, w cudzysłowie, żonglować tymi świadczeniami, czyli daje też wolność wyboru, czyli jak w tym momencie chcemy zostać z dzieckiem w domu, to otrzymujemy świadczenie, idziemy na rynek pracy, no tam generalnie nam się nie układa, wracamy do domu, możemy śmiało też raz pobierać takie, raz takie. Tak jak mówię, te różnice moim zdaniem są za, za duże z perspektywy właśnie tej demograficznej, natomiast no, broniłbym tego, że jest tutaj ta kotwica wolności plus docenienie jednak tej pracy w domu, bo równie dobrze lewica mogła zostawić rodzinny kapitał opiekuńczy tylko od drugiego dziecka w górę.
Druga rzecz, która mnie zaskoczyła w waszym raporcie, to jest rekomendacja, aby wprowadzić kryterium dochodowe do 800+ na pierwsze dziecko.
Czyli powrót do tego, co było, przypomnę, w 2016 roku, kiedy był wdrażany program, z tym, że ona jest obudowana no, zastrzeżeniami, ta rekomendacja, czyli mówimy tak, że wydajemy na świadczenie 800 plus w tej chwili już ponad 60 miliardów złotych. Zastanówmy się, czy te pieniądze nie można wydać lepiej z perspektywy rodzin i my mówimy, że wydaje się, że takim no, problemem, który w tej chwili jest dla rodzin z tej części związanej z sytuacją materialną rodzin bardzo ważnym, to są mieszkania, więc proponujemy kosztem ewentualnego wprowadzenia kryterium dochodowego na pierwsze dziecko, żeby w cudzysłowie odciąć no jednak najbogatszych z tego programu, znaczy odciąć w takim znaczeniu, że nie będą otrzymać na pierwsze jedyne dziecko, tak jak było w 2016, przypomnę, ale żeby kosztem tego był bon mieszkaniowy, wtedy już dla wszystkich, bez kryterium dochodowego, w zależności, przyznawany w zależności od tego, co dzieje się u nas w rodzinie, czyli jeżeli zawieramy małżeństwo bądź mamy pierwsze dziecko, 40 tysięcy złotych na wykorzystanie, czy to na wkład własny, czy na zapłacenie po prostu u notariusza tym bonem, bądź też uwaga, żeby nie zwiększać i nie zrzucać ludzi koniecznie do banków, to na przykład, nie wiem, wykończenie dodatkowej izby w domu, kiedy mieszka na przykład rodzina na wsi. Przy urodzeniu drugiego dziecka 60 tysięcy, przy urodzeniu trzeciego dziecka 100 tysięcy złotych takiego bonu na cel mieszkaniowy i wydaje się, że wtedy jeżeli ściągniemy w cudzysłowie z tych 60 miliardów 20 miliardów na taki bon, no to wydaje się, że tutaj taka polityka byłaby racjonalniejsza, ale raz jeszcze powtórzę, nie możemy sprawiać wrażenia rodzinom, że generalnie oszczędzamy na nich, bo ta polityka demograficzna powinna być bardzo długoterminowa i no, trzeba to dobrze opowiedzieć i wytłumaczyć, że to nie jest oszczędzanie, takie po prostu oszczędzanie, tylko lepsze przekierowanie tych pieniędzy, które mamy w systemie.
Mhm. Kolejna kwestia, która została poruszona w raporcie, czyli dotycząca polityki społecznej, to jest kwestia migracji, czyli uregulowania w pewien sposób, czy początek regulowania kwestii migracji i przyciągania do Polski ludzi, którzy będą tutaj pracować, żyć i się osiedlać.
Tak, to rzeczywiście jest też tak, że i to też raczej wystawiamy tutaj pozytywną notę ministerstwu. To akurat nieszczęście, że przygotowuje politykę imigracyjną Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, bo jest mocne przegięcie na bezpieczeństwo, a nie ma tam tego elementu gospodarki, ale co do zasady cieszy to, że w ogóle taki dokument, przyczynek do strategii, bo umówmy się, że to na razie nie jest strategia, to jest przyczynek do strategii, że taki dokument powstał, że jest dość horyzontalny, czyli obejmuje zarówno od kwestii związanych z ściąganiem imigrantów, przez diasporę, czyli pracą z Polakami, którzy żyją za granicą, po kwestie studiowania przez studentów zagranicznych, aż po kwestie związane z bezpieczeństwem granicy. Więc jest dość horyzontalnie to do tego podchodzi. To, co jest jego słabością, to jest rzeczywiście no, takie mocne dokręcenie śruby na poziomie też bezpieczeństwa i integracji cudzoziemców. To ważne są elementy, ale no z takim mocnym dość sygnałem, i to tak wręcz artykułowanym wprost do pracodawców: drodzy pracodawcy, nie liczcie na to, że będziecie wiecznie tutaj mieli te dodatkowe zasoby z zagranicy. Wydaje mi się, i też zły jest sygnał do uczelni, gdzie, przypomnę, w tej chwili studiuje prawie 100 tysięcy na uczelniach studentów zagranicznych i to jest element pewnego no, takiego zdrowo, racjonalnego, rozumianego drenażu mózgów, bo część tych ludzi zostanie w Polsce wyedukowanych i będą też no, trochę polonofilami dzięki temu, a nawet jak wrócą gdzieś, to będą na pewno polofinalami. W związku z tym no takie tylko i wyłącznie powiedzenie przykręcamy śrubę, wydaje się, że to jest słabszy element tej strategii. Natomiast co do zasady, dobrze, że powstała, bo jest o czym rozmawiać. Do tej pory nie było w sumie, nie powstał po 1989 roku taki strategiczny dokument dotyczący imigracji i dobrze, że zwraca uwagę na te kwestie integracji, na te kwestie bezpieczeństwa. Też zwraca uwagę na to, że no, nie chcę oczywiście ta strategia tak wprost to powiedzieć, ale że ta polityka multikulti znana nam z Europy Zachodniej to de facto zbankrutowała i nie będziemy szli tą drogą.
I to są trzy elementy, które są u was w raporcie, w waszym raporcie pozytywne dla tego rządu. Natomiast to, co przebija z tego rozdziału, to jest w zasadzie brak pomysłu na cokolwiek nowego. To w zasadzie nie ma nic nowego.
No, czy rzeczywiście coś nowego mamy, tak? Oprócz takich, powiedzmy, błyskotek, tak? To znaczy, czy mamy coś rzeczywiście nowego? No mamy nową, no już tam bez względu jak to będziemy oceniać, no mamy Wigilię wolną, tak? Która wyszła gdzieś tam z resortu, choć zamieszanie jest związane z handlem w niedzielę.
Nie ma specjalnie jakiejś nowej idei, jest właściwie kontynuacja, tak? 800 plus wypłacamy, 300 plus wypłacamy, świadczenia rodzinne wypłacamy, 13 emerytura wypłacamy, jeszcze się tym chwalimy, 14 emerytura wypłacamy, jeszcze się tym chwalimy. Stawka godzinowa zostaje, minimalne wynagrodzenie podnosimy, no może nie w takim tempie. Nie ma generalnie, wiek emerytalny nie ruszamy, nie dotykamy. Rynek pracy zostawiamy. Nie ma de facto tam generalnie jakiejś nowej koncepcji idei. I to rzeczywiście jest duża kontynuacja. Nawet jak mówiliśmy o programie tym Aktywny Rodzic, to ja też jednak uważam, że to jest w jakiś sposób kontynuacja. I rzeczywiście w tych obszarach, które opisujemy, w tych 7 obszarach dotyczących polityki społecznej, jest taka mocna kontynuacja. No mamy też taką, powiedzmy, niespecjalnie racjonalną błyskotkę w postaci tych wakacji dla osób prowadzących działalność gospodarczą, gdzie każda właściwie osoba, która ma do 9 pracowników, może przyjść i na koszt budżetu państwa nie zapłacić raz w roku składek do ZUS. Nie wiadomo dlaczego właściwie każda, bo jeżeli nawet chcielibyśmy, no ja rozumiem, że ktoś, kto prowadzi małą działalność, szewc, no to mógłby tych składek nie płacić, a dlaczego wszyscy to nie wiem. I my generalnie w raporcie mówimy o tym, że jednak tych wyzwań jest bardzo dużo i trzeba się z nimi zmierzyć, od rynku pracy przez kwestie emerytalne, osób niepełnosprawnych, tutaj no, były planowane przez poprzednią ekipę zmiany w orzecznictwie i to jest słabością, że my tak naprawdę nawet niespecjalnie o tym rozmawiamy.
Ale to wynika z tego, że, czy jak sądzisz, bo to oczywiście tutaj wiedzy nie ma, możemy tylko to oceniać. To wynika z tego, że po prostu nie ma pomysłu, czy po prostu obecny rząd uznał, że ten temat został tak już rozpracowany przez poprzednią władzę, że w zasadzie nie ma co się angażować. Czy też może to po prostu jest kosztowna polityka i oni nie chcą tego dotykać już.
Może być tak, że to jest wypadkowa wielu tych rzeczy, to znaczy zarówno tego, że ten system został bardzo mocno ustawiony i w głowach ludzi on już wrósł. Po drugie, że jest kalkulacja polityczna, czyli że jeżeli zaczniemy coś tam zmieniać, to zapłacimy cenę polityczną. Po trzecie, że nie ma pomysłu, to znaczy, że przyszliśmy do rządzenia i to przejawia się w całym naszym raporcie na rocznicę rządu premiera Donalda Tuska, że generalnie nie ma takiej całościowej wizji, więc nie ma tak naprawdę też takiego pomysłu na nowe rozwiązania i to może być wypadkowa tych wszystkich rzeczy, tylko że my stawiamy tezę, że nigdy nie jest tak, że ta polityka jest stuprocentowo skończona, dlatego że zmieniają się uwarunkowania, zmienia się nasza rzeczywistość, zmieniają się oczekiwania też ludzi, zmienia się generalnie zamożność różnych grup i ta polityka społeczna, a poza tym mamy sporo wyzwań związanych ze starzeniem się ludności, dłuższa praca, zachęty do dłuższej aktywności, z niepełnosprawnościami.
No właśnie, to jakie są wasze rekomendacje na dzisiaj?
Nasze rekomendacje są oprócz tego, o czym rozmawialiśmy, czyli zmiany, jeżeli chodzi o aktywnego rodzica, zmiany w programie 800+, zmiany również w całym systemie świadczeń rodzinnych. On jest w tej chwili już bardzo skomplikowany, te dodatki do zasiłku rodzinnego, nikt nawet nie wie, jakiej są wysokości. Chodzi o to, żeby to wszystko uspójnić. W zakresie osób niepełnosprawnych powrót do zmiany w orzecznictwie i duży system orzecznictwa, który był przygotowywany. Najprościej rzecz ujmując, ten, kto płaci, ten również orzeka, a nie, że jest tak, że orzekają powiaty, a płaci ZUS, no bo to się rozszczelnia system. Kolejna rzecz to jest zmiany w zachęty do dłuższej pracy, czyli my proponujemy jako Sobieski, żeby za każdy rok dodatkowej pracy ponad wiek emerytalny było 12 tysięcy złotych ekstra pieniędzy plus zamianę w tym okresie, kiedy ktoś, na przykład kobieta, nie decyduje się przechodzić na emeryturę w wieku 60, tylko 61, to za ten cały pierwszy rok, oprócz tego, że dostaje 12 tysięcy złotych, to jej składka rentowa, która wynosi albo do kapitału, albo wręcz na konto po roku pracy.
12 tysięcy złotych do kapitału.
A w momencie, kiedy pracuje, to zamiast 8% składki rentowej, no co do zasady emeryt nie może być rencistą, żeby 6% tej, czyli 2/3 tej składki było płacone na rzecz jej emerytury, czyli no generalnie ta emerytura, czy to mężczyzna, jak nie decyduje się w wieku 65, tylko 66 lat przechodzić, żeby to ona była płacona. I w dalszej perspektywie, uwaga, no też proponujemy rozpoczęcie rozmowy, debaty, jeżeli ludzie się by do tego przyzwyczaili, o ewentualnym debaty, o ewentualnym zrównaniu wieku emerytalnego kobiet i mężczyzn z odpowiednimi rekompensatami, na przykład takimi, żeby wprowadzić emerytury stażowe dla tych, którzy długo pracują, żeby mogli odchodzić bez względu na wiek. Więc w części dotyczącej pomocy społecznej proponujemy do przyspieszenia inicjatywy tych centrów usług społecznych. Więc mamy tych, w części emerytalnej również proponujemy dokończenie zmian związanych z otwartymi funduszami emerytalnymi, pracę nad tym, żeby pracownicze plany kapitałowe były powszechniejsze, więc tych rekomendacji jest naprawdę sporo. Cały ten raport nasz Instytutu Sobieskiego de facto oprócz tego, że ocenia politykę po tym roku, no, gdzie mówimy o tym, że tutaj rozmawialiśmy bardziej szczegółowo, że to jest w pewien sposób dryf i brak takiej wizji i ambicji, ale również proponujemy 100 rekomendacji Instytutu Sobieskiego w tym raporcie i tych 100 rekomendacji dotyczy szeregu zagadnień, które poruszamy, 9, od polityki społecznej przez energetykę, gospodarkę, finanse publiczne, no po to, żeby nie tylko i wyłącznie mówić, że coś jest, nie wiem, nie do końca dobrze, ale również, żeby proponować taką pozytywną agendę.
Czy jako jeden z autorów polityki społecznej poprzedniej władzy czujesz taką satysfakcję, że przeciwnicy polityczni, którzy przejęli władzę, w zasadzie nie ruszają tej polityki?
To jest słodko-gorzki smak, tak? Bo słodki jest oczywiście taki, że rzeczywiście udało się tę politykę społeczną, zwłaszcza politykę rodzinną, no w niezwykły sposób rozwinąć. Dość powiedzieć, że w 2015 wydawaliśmy na politykę rodzinną rząd wielkości 1,8 PKB, w tej chwili wydajemy ponad 3,5% naszego PKB, że wtedy mieliśmy 80 tysięcy miejsc opieki nad małymi dziećmi, teraz mamy 240 tysięcy miejsc opieki nad małymi dziećmi i to, że to jest kontynuowane, to jest w porządku. Natomiast, tak jak powiedzieliśmy, no to jest już 10 prawie lat, kiedy te kotwice zostały uruchomione tej polityki społecznej, a jednak to jest tak, że po pierwsze rzeczywistość jest cały czas się zmienia i trzeba to po prostu dostosowywać albo przynajmniej mieć jakąś refleksję na ten temat, a po drugie, że jednak sporo jest obszarów, nie udało się wszystkiego domknąć, sporo jest obszarów, które dalej wymagają jednak pewnej, no nie tylko refleksji, ale interwencji.
Dziękuję bardzo.
Dzięki serdeczne.